Cześć, cześć, witam Was w kolejnym już dniu. Jest po urodzinach, ale dzisiaj są prawdziwe urodziny Alanka tak naprawdę. Alanek jest w przedszkolu, hormony mi chyba zaczynają wracać do normy i zaczynają pojawiać się pryszcze, bo powiem Wam, że Aleks wczoraj skończył pół roku i ja dopiero dostałam jakieś pierwsze pryszcze. Nie miałam ani jednego jeszcze pryszcza przez te pół roku, a już mi teraz wyskoczyło. <clears throat> No to nie wiem, tam do któregoś momentu Wam pokazywałam, później nawet właśnie chciałam dalej nagrywać jakiś, wiecie, tort, jak wyglądał i w ogóle, ale nie mogłam znaleźć swojego aparatu, gdzieś leżał zakopany pod prezentami. Ale Alanuś miał tort, moja mama go robiła. I ja zamawiałam, tak jak na baby shower, po prostu tylko ten opłatek, który się drukuje. Także zamawiałam też taki w klimacie tych takich potworów, coś taki podobny wzór jak miał na tych talerzykach. Wszystko oczywiście mega halloweenowe, Alanuś też przebrany, chociaż później już nie chciał być przebrany, ale to też ze względu, powiem Wam, że tak, on był wczoraj naprawdę zmęczony i miał taką godzinę którąś, że było dość kryzysowo. Alek się sobie zasypia. Że było dość kryzysowo, ale jak mu to przeszło, to poszedł wczoraj spać o 10. Przepraszam. Prawda. O 10, bo do 10 był u niego kolega i dlatego poszedł tak spać. I naprawdę nie był już później zmęczony, chociaż jak oczywiście położył się do łóżka, to zasnął w sekundę. A dzisiaj wstawał rano do przedszkola i powiem Wam, że w ogóle wstał sam. Nie to, że ja go obudziłam, bo my wstajemy tak 7:30, 40, to on już było 25 po, on już sam z siebie się po prostu obudził. Także u Alana ogólnie tak jest, że jak pójdzie późno spać, to wcale nie jest powiedziane, że on właśnie będzie rano długo spał. Impreza oczywiście super się udała. Mówiłam Wam też, że Aleksiu kończył pół roku i też dostało takie pominki. Pokażę Wam akurat, bo właśnie wszystko wyciągałam teraz z torebek. Torebki miałam poukładane i rozkładałam słodycze. Dostał taką bluzeczkę z Reserved, tu będą z Reserved rzeczy, ale powiem Wam, że on taką samą ma. Ja mu kupiłam teraz, tylko że ja mu kupiłam na 74, a to jest na 68. To dobrze, chociaż że nie w tym samym rozmiarze. To jest bluza 68 i taka koszuleczka.
Taka zielonkawa. I tu dostał jeszcze taki komplecik. To jest FNF. Bardzo fajny taki też gatunkowo materiał bordowy. Z takim dinozaurem i do tego są takie spodnio leginsy bardziej. Ja nie wiem, czy ja Wam w ogóle mówiłam, ale jestem mega fanką leginsów. I Aleksowi to w ogóle nie kupuję spodni. Alanowi kupuję tylko ze względu jak gdyby na przedszkole. Ale przez okres tylko właśnie ten jesień, zima. Bo już na wiosnę to już będę mu zamawiała właśnie same leginsy. Teraz nie wiem, czy na Zarze mu nie zamówię. Bo on ma tak szczupłe nóżki, że te spodnie wszystkie dresowe to takie są naprawdę na nim wiszące. Jeszcze jedno założy, to okej, ale później jak trochę w nich pochodzi, to już szczególnie z przedszkola jak wraca, no to... No, także tak jak mówię, dostał też Aleksiu ten kubek Biboxa z tą rurką. Tam stoi, bo już od wczoraj mu podaję to, żeby się nauczył, no w ogóle, no wiecie o co chodzi z tą rurką, że to trzeba pociągnąć. No i wczoraj kilka razy z tego pociągnął, poleciała mu woda. Ale dzisiaj na razie cały czas bardziej się tym bawi, tą rurką. Nie wie, nie wiem czy nie wie, czy... No nie wiem, zobaczymy. No będę mu podawała i podawała i podawała, aż w końcu po prostu sobie załapie i będziemy mogli wyrzucić już tą butelkę, żeby mógł pić sobie z takiego po prostu kubeczka. Także to, tak jak mówię, Alanek jest w przedszkolu. Zrobiłam mu, miałam Wam pokazać w ogóle wypieki. Zapomniałam. Przygotowywałam drożdżowe bułki z serem, warkocz z nutellą, z ciasta francuskiego i taki ten sztrucel z jabłkami, też z ciasta francuskiego. Ale ja do środka, ja nie miałam świeżych jabłek, miałam te jabłka prażone takie w słoiku. To z tym i tam jakieś, wiecie, rodzynki dodałam też do środka. Także te trzy rzeczy piekłam. Ale upiekłam też Alankowi na dzisiaj ciasteczka do przedszkola właśnie. Takie ciasteczka bardziej fit, czyli bananowo-owsiane. Mega proste ogólnie. Nawet powiem Wam tak, wyszło ich wychodzi właśnie niedużo. Ja porobiłam takie mniejsze, żeby ich wyszło więcej. Wyszło ich około 30. No i ja ich nawet nie spróbowałam, żeby jak gdyby, wiecie, zostawić to, bo może Alanek mi po prostu powie, czy były smaczne. To wtedy będę na pewno częściej po prostu jemu robiła takie właśnie ciasteczka. Ja muszę tutaj ogarniać cały czas w domu właśnie. Teraz rozpakowywałam wszelkie torby z prezentami, z tymi słodyczami i tak dalej, i tak dalej. Będę nakrywała na nowo stół, ale jak się właśnie położyłam spać, już widzę, że zasnął i zobaczymy, jak on wstanie mi, bo z reguły odbiera go mój tata z przedszkola. Ale teraz mój tata musi się urywać po prostu z pracy, bo tak z reguły kończy mój tata o 14 pracy i wtedy go odbiera. Ale w tym tygodniu pracuje dłużej i musi wyjść po prostu z pracy na tą chwilę. Chociaż właśnie w jego przypadku nie jest to chwila ze względu na to, że mieszka, że pracuje na drugim końcu miasta. Także ja mogłabym iść po Alanka, ale zobaczymy, jak będzie z Aleksem, czy jeżeli nie będzie mu przypadało na tą godzinę ani spanie, no jedzenie, no to nie będzie mu przypadało, ale spanie, to ja po niego pójdę, wezmę go w tule, ale jeżeli będzie akurat miał spanie w ten czas, no to tata po niego mój pójdzie. Także to tyle. Biorę się za to ogarnianie. Ozdoby jeszcze zostawiam ogólnie. Najgorzej ta pajęczyna tutaj jest tak ciężko, wiecie, no ciężko jest do ściany czymkolwiek przymocować coś takiego. To jest lekkie, ale mimo wszystko. Najpierw były na taśmy bezbarwne. No to słabo dawało radę. Dwa razy spadła mi ta pajęczyna. No i w końcu na te taśmy malarskie tak trochę pod... No i się trzymało do końca, no do teraz się trzyma na tych taśmach malarskich, no ale tą pajęczynę trzeba będzie ściągnąć. Tą pajęczynę można, słuchajcie, aż tak rozciągnąć, że ona chyba mogła opleść całe mieszkanie, bo ona się tak rozciąga. Naprawdę. A ja właśnie jeszcze muszę sobie przy okazji zrobić kawę. Kawę? Kawę? Dzisiaj jeszcze tylko ze względu na to, że no tak jak gdyby dzisiaj są urodziny Alanka, to my z nim dzisiaj też będziemy jeszcze spędzać ten dzień szczególnie, bo oczywiście jak przyjedzie, to jedziemy jeszcze do sklepu z zabawkami, żeby wybrał sobie zabawkę, dlatego że on poza tym, że dostał teraz prezenty na urodziny, to dostał też jakieś jeszcze tam pieniądze, a zaraz Wam właśnie powiem, co dostał na urodziny. To dostał też pieniądze, że on miał obiecane właśnie, że jak dostanie te pieniądze na urodziny, to pojedziemy, mamy tu w Koszalinie hurtownię z zabawkami i tam będzie mógł sobie wziąć, co będzie chciał. Później pojedziemy gdzieś na obiad, tam gdzie on wybierze i może jeszcze potem na jakiś plac zabaw. Moglibyśmy pojechać na basen, ale to już będzie za późno w sumie. No, zresztą po prostu jeszcze zobaczymy dokładnie, bo może i ten basen, a może właśnie nie basen. Nie wiem. To później. Jestem ponownie. Aleks już znowu położony na drugą drzemkę, ale jeszcze nie zasnął. Jeszcze tam sobie fruwa lata i w ogóle jakieś tam inne rzeczy. Przyszłam wam też tutaj pokazać. Może tak będzie bardziej widać. Przed chwilą przyniósł listonosz śliniaczek. To jest nasz pierwszy z tego Moon Bloom.
To jest ten właśnie B-box, my wybraliśmy fioletowy. I powiem Wam, że wiecie co, jaki przed chwilą znalazłam sposób na Aleksia, że dawałam mu butelkę, pił przez butelkę i w tym samym momencie mu od boku wkładałam tą rurkę i zabierałam butelkę, no i pił z tego też, normalnie ciągnął, tak? Ale wracając do tego śliniaczka, jest po prostu piękny. Myślę, że będę teraz zamawiała no ten jeden, potem jeszcze jeden mu zamówię i może jak będzie troszeczkę większy, to ten z tymi rękawkami, bo myślę, że teraz on jest jeszcze za malutki na ten śliniaczek z rękawkami. Tu wybrałam ten motyw właśnie w wieloryby, ale on jest bardzo komfortowy, bo jest taki, widzicie, mięciutki. No on ma mieć tutaj niby to oddychające, jest wodoodporny. Także mnie przekonuje komfort jego, jak gdyby, że on jest miękki i że wygodnie dziecku się w nim je i nie będzie krępowało po prostu właśnie ruchów. Także odpowiada mi, po prostu mi odpowiada, tak? Ja myślałam, że te śliniaki są chyba bardziej silikonowe. Coś takiego, tak mi się chyba wydawało. Idę, bo wyprało mi się już pranie. Idę właśnie je rozwiesić i usiądę sobie. Paznokieć mi jeden pękł i muszę go sobie zrobić. Robiłam sobie ostatnio tutaj kilka paznokci na ten Easy Shape, ale to nie dla mnie zdecydowanie. Ja muszę normalnie wylewać po prostu na formę. Z Easy Shape podoba mi się, że one są takie pięknie proste od góry. Od dołu mi się one właśnie średnio podobają, no i to nie do mojego kształtu paznokcia. Po prostu. Cześć! Jesteśmy już w domku. Przechodzimy pod pajęczyną. Byliśmy w sklepie z zabawkami. Alanuś wybierał sobie zabawki, ale wzięliśmy też taką tablicę do pisania. Wybrał sobie taki wielki samochód do przewożenia koni. Tam był w zestawie jeden koń. Jednego jeszcze mu dokupiliśmy, ale słuchajcie, naprawdę w ogóle no duży samochód i tak dalej, i tak dalej, ale kosztował 180 zł, moim zdaniem kompletnie nie wart jest swojej ceny, bo to jest po prostu samochód, no ale dobra. To sobie wybrał.
Widać nas, widać nas. Pokażę Wam, przyszło moje zamówienie z... Nie wiem nawet, jak ta strona się w sumie nazywa. Tutaj zamówiłam dla Aleksa kaszkę owsianą bio. Też to jest kaszka owsiana pełnoziarnista z tego holle. I to jest też taka, że nie trzeba tego gotować, tylko do przestudzonego wrzątku po prostu. Tutaj są też liofilizowane owoce i warzywa, taki miks, żeby dodawać mu do kaszek. No i ja sobie, słuchajcie, kupiłam tapiokę. W końcu będę teraz sobie rano robiła na śniadanie. Co to jest takie mokre w ogóle? Tą tapiokę. I tutaj to jest taka paczka, a w środku jest mnóstwo chyba takich malutkich. Ja to sobie wszystko przesieję i będę rano teraz jadła tapiokę właśnie. I dostałam w gratisie od nich czystek. To właśnie przyszło dziś, ale coś tu jest rozlane. Także jutro na zmianę właśnie zrobimy kaszkę owsianą, bo on ma tamtą z hipa, tą jaglaną. A teraz właśnie zrobimy mu dla zmiany tą owsianą. Chyba mi ta pajęczyna tu przykleiła się do rzęs. No, także tyle. A zobaczcie jeszcze, jaki Alanuś dostał piękny bukiecik. Myślę, że to jest świetny pomysł ogólnie to jest dla dziecka taka duża frajda, taki bukiecik z lizaczków. To akurat czupa chupsy takie malutkie. Także tak, i byliśmy dzisiaj z Alankiem, on miał wybrać sobie miejsce, gdzie chce, żebyśmy pojechali zjeść, no i to było oczywiste, że wybierze <laughs> McDonalda, bo on lubi bardzo McDonalda. Znaczy bardzo to może jest za duże słowo, bo to nie to, że on tam, wiecie, zjada wszystko, co dostaje, ale takiego cheeseburgera prawie zje, tak? I Alanuś poszedł się już kąpać. Tata nalewa teraz wody dla Aleksia. I Aleksiu idzie się kąpać. A tu nad nami taki kumpel sobie wisi. Tak creepy było. Zastanawiam, czy dzisiaj wieczorem nie usiąść i nie nagrać dla Was Q&A, bo zadawałam Wam ostatnio, dałam Wam zadaj mi pytanie. No i tak myślałam, żeby może dzisiaj to nagrać.